W poznaniu kropka p l. Poznań w minutę.
Nocna sprzedaż alkoholu na poznańskim Łazarzu nadal będzie zakazana. Skargę w tej sprawie przeciwko podjętej przez radnych uchwale wystosowała właścicielka jednej ze stacji benzynowych. Ta przez wprowadzony zakaz notuje mniejsze obroty. Skarga została jednak oddalona przez Wojewódzki Sąd Administracyjny. Brudasami nazwał w mediach społecznościowych obywateli Ukrainy były policjant, który pisze o sobie, że jest właścicielem Żabki w Czarnkowie. Faktycznie sklep prowadzi jego żona, ale mężczyzna zapewnia, że nie będzie obsługiwał osób mówiących po ukraińsku. W sprawie trwa dochodzenie policji. Szpital przy Polnej ma już przestrzeń, która umożliwi rodzicom kangurowanie dzieci. Co to znaczy? Kangurowanie to bliski kontakt skóra do skóry między rodzicem a nowonarodzonym dzieckiem. Dzięki temu dzieci mają się lepiej rozwijać. Poznań przyciąga studentów, przyjeżdżają na wymianę Erasmus, jak i postanawiają studiować tutaj przez kilka lat. Jakie są codzienne doświadczenia zagranicznych studentów w Poznaniu i co sprawia, że lubią nasze miasto? O tym na w poznaniu kropka p l.